Drugą miałam taką sytuację już w nieistniejącym Beauty, gdzie podczas pokazu jeszcze z Vanessą Odessą występowałyśmy, takie świąteczne pokazy. E, koleś po prostu strzelił mnie w tyłek.
Oj.
No więc ja odwróciłam się, go pizgnęłam w twarz.
Veto za veto, no.
Veto za veto, jeszcze mu pogroziłam. A on mówi, ty, ty, tej. A on się pyta, przepraszam. Ja mówię, dziękuję, do widzenia.
Oj, tak.
Zdarza się to, wiesz, ale to jest, to, to ludzi ponoszą emocje. Ludzi ponoszą emocje i wyda- i właśnie to, to jest to, o czym rozmawialiśmy, to są te stereotypy, że jeżeli ciało jest na scenie, to ciało jest dostępne.
Nie mają ludzie po prostu świad- tej świadomości, że jednak te granice e, tego, że to jest show, że to jest performance, gdzie trzeba uszanować performera, e, to niestety no tak, no, ludzie tego nie szanują, nie wiedzą, że nie mogą sobie pozwolić na to i, i czasami właśnie, tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, przekraczają te granice.
Mhm. Mhm. Dokładnie.